Hej, to Piran. Powiem wam, że coś ostatnio szczęścia do zakupów w internecie nie mam. Na szczęście paczka już przyszła. Po małych perypetiach. Wyobraźcie sobie, że sklep chyba zapomniał wysłać paczkę, więc po tym jak przez osiem dni nie dostałem potwierdzenia, że ją wysłali, postanowiłem jednak do nich napisać. Może coś by się ruszyło. Okazuje się, żeby się ruszyło. Fajny gest z ich strony, wysłali paczkę D H L-em, więc jest u mnie w mniej niż dwadzieścia cztery godziny później. Hmm. Mowa o sklepie skalnik kropka p l i szczerze mówiąc to, co w tej paczce e, się znajduje, nie jest zbyt ważne, e, jeśli chodzi o mój kanał i jego tematykę. Zamówiłem sobie karabinki, które mam nadzieję są tym, co zamawiałem. E, w każdym razie chciałem wam zwrócić uwagę na ten sklep, bo do pierwszego maja, czyli jeszcze kilka dni, e, sklep ma bardzo fajną promocję. Mam nadzieję, że nie słychać. To chyba wszystko. Paragon. Sklep ma bardzo fajną promocję, to znaczy w cenie trzech rzeczy dostajemy... E, tfu, w cenie dwóch rzeczy dostajemy trzy, czyli e, zamawiając sobie te trzy karabinki, zapłaciłem tak naprawdę tylko za dwa. E, nalicza się to oczywiście tak, że e, najdroższa rzecz i ta zaraz po niej, e, niestety za nie musimy zapłacić, a ta, która wychodzi nam najtaniej z tych e, potrójnych rzeczy, jest, e, jest za darmo, czyli musiałem zapłacić tylko za ten jeden karabinek i jeden zakręcany. Jeśli e, chcecie wiedzieć, co to jest, to to są karabinki do wspinaczki. Oczywiście e, generalnie w skałach, jak dochodzi się na sam szczyt, to a, zwykłem zostawiać coś takiego. Tylko zazwyczaj pożyczałem to od kogoś, bo nie miałem swoich, a teraz mam swoje i oficjalnie mogę wam powiedzieć, że e, mam cały sprzęt, jaki jest potrzebny do wchodzenia po skałach, e, swój własny i nie muszę dziadować. W każdym razie oznacza to też mniej więcej tyle, że już nie planuję żadnych wydatków na wspinaczkę, więc może pojawią się jakieś now-, nowe noże, może nie. E, póki co jeszcze, wiecie, muszę się trochę a, poużerać z tamtą firmą z Allegro, która, no cóż, jest trochę niemrawa i na wszystkie trzy maile, które do nich od-, przesłałem, póki co odpowiedzieli tylko na e, jeden.
A kilka dni już cała ta zabawa trwa. Szczerze mówiąc, jestem trochę zmęczony. Eee, ale trudno, odzyskam albo swoją kasę, albo dobry nóż, bo kurna, nie daruję im i tyle. Whatever. Pewnie brzmi jak jakiś wkurzony gimnazjalista, ale denerwuje mnie to. Człowiek daje ludziom pieniądze i ma nadzieję, że go nie okradną, a tu dupa. Dobra. A, rozgadałem się jak zwykle niepotrzebnie, więc yy, to koniec. Yy, w opisie będziecie mieć link do yy, miejsca, gdzie wyjaśniona jest ta promocja na skalniku. Yy, jeśli tylko macie jakieś rzeczy sportowe, choć jakieś noże też tam były, yy, to radzę się yy, rozejrzeć na sklepie, bo promocja jest całkiem fajna. Hmm, zapłaciłem ile to ja zapłaciłem? Zapłaciłem osiemdziesiąt osiem złotych, a naprawdę musiałbym zapłacić yy, ponad sto. Fajna sprawa. Dzięki za oglądanie i miłego dnia.